Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w ostatnim już odcinku z Mortal Kombat X. Zagramy sobie dzisiaj ostatnim już postacią Raidenem, więc sprawdźmy, co tam on posiada. Władca Burz zdobywa umiejętność umieszczania pułapek statycznych. Bóg Gromu zyskuje dodatkowe trafienia atakami elektrycznymi i wzmocniony piorun. Translokator otrzymuje umiejętność teleportacji i iskroportacji. No dobra. Zobaczmy. Quan Chi. Sala treningowa. Może być. Bardzo rzadko na nią trafiam, więc niech będzie. Pewnie, że tak.
Quan Chi.
Quan Chi.
My dark magics will overwhelm you.
Lightning cuts through the dark.
Round one, fight!
No i sprawdźmy, co ty tam masz ciekawego. Z przodu pułapka elektryczna.
You will bow to me.
Teraz widzę, że tutaj ta sala treningowa zmieniła się chyba w ten martwy las. Albo przynajmniej coś, co przypomina ten las. Nie pamiętam, jak się robiło, czekajcie. Elektryczny lot, dobra, już wiem. <laughs> O właśnie, o to mi chodziło. Bardzo dużo zadaje ten cios. Okej, pierwsza dla nas.
Round two, fight!
Niech się naładuje ten <laughs> no, X-ray, to może zrobimy go. Raiden też ma jeden z takich oryginalniejszych.
You will obey.
Okej, może się uda. Pięknie, mam go. I to będzie jego koniec. Końcówka przypomina Kung Lao. <laughs> Te uderzenie właśnie w kręgosłup od tyłu. I tak, co ty tu masz ciekawego? Z bliska, przód, tył, przód, kwadrat. A może będzie proste. I udało się, super. Mistrzostwo, udało ci się zdobyć trofeum. Masz dwa.
Raiden wins. Fatality.
Nieźle. Tak więc wygląda Fatality, jedna z Fatality, niestety druga jest zablokowana, chyba tak. A my oczywiście przechodzimy do drugiego trybu tej postaci, który nazwę nosi Bóg Gromu. Jedziemy z nim. Jeszcze sprawdzę. Nie mam stroju dla niego, więc no będziemy tym grać co ma. <laughs> Tym jednym.
Johnny Cage.
Johnny Cage.
You followed me. You need me here. Has anyone ever agreed with that statement?
Round one. Fight!
Dobra, <laughs> pierwszy cios dla nas. Pięknie. No to już nie było ładne. Właśnie, zobaczmy, jakie ma ciosy, czekajcie. Tutaj raczej bym musiał wejść w taką listę i zobaczyć. Niebieski dotyk. Chmura burzowa. Dobra, tak. Okej, super, nieźle. Niestety spieprzyłem tu sprawę z jedną małą <laughs> rzeczą, mianowicie z X-Rayem. Ale pierwsza dla nas.
Round two. Fight!
No ależ tym można spamować. Kombo dosyć też prosto się robi tutaj u Raidena. Jest mój. Jeszcze troszeczkę. <laughs> Jeszcze troszeczkę. Fajnie, jakbym cię chwycił i zobaczył. Okej.
That was satisfying.
Dobra, zakończymy to, bo Fatality już zrobiłem.
Raiden wins. Raiden.
Tryb, czyli translokator. Jedziemy z nim.
Sub-Zero.
Sub-Zero.
The Lin Kuei owe you a debt.
You will pay dearly.
Round one, fight.
Na sam początek chwycimy go. <laughs> Aha, właśnie, sprawdźmy ciosy, teleportacja. Dobra, tutaj doszła teleportacja w tym trybie. Ciosy troszeczkę inaczej wyglądają, te combo oczywiście. Ale można je zrobić z tymi samymi przyciskami. Jeszcze trochę. Dobra. Pierwsza dla nas.
Your pain was predestined.
Round two, fight.
Spróbujmy. No i udało się, super. X-Ray wyszedł, słuchajcie. <laughs> Jedziemy. Okej, koniec. No dobra. Ostatnia runda jako Raiden. I ostatni oczywiście odcinek. Więcej już raczej się nie pokażę z Mortala, bo już gry nie będę miał. Jeszcze level tutaj wskoczył na sam koniec. Więc moi drodzy, jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę. Ja was zapraszam oczywiście do innych serii na kanale i do serii, które niebawem także pojawią się, więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.